Matko Najświętsza, przychodzę do Ciebie jak dziecko, które już nie ma siły. Nie mam już dokąd pójść, nie mam kogo prosić, bo wszędzie napotykam na mur, na zamknięte drzwi, na ciszę. Przychodzę do Ciebie, Maryjo, bo wiem, że Ty jesteś matką, która nie odrzuca nikogo, która nie pozostawia nikogo w ciemności. Ty, która patrzysz z miłością na każdego człowieka, spójrz dzisiaj na mnie, Matko, bo jestem związany węzłami, których sam już nie potrafię rozplątać. Każdy dzień to dla mnie ciężar. Każda noc to walka ze łzami, lękiem i bezsilnością. Czuję się jak ktoś, kto jest uwięziony w swoim ciele, w swojej przeszłości, w swoich błędach, w sytuacjach, których nie rozumiem. Matko rozwiązująca węzły, Ty widzisz wszystkie moje węzły. Wiesz, gdzie boli, gdzie pęka dusza, gdzie brakuje światła. Dlatego dziś błagam Cię z głębi serca. Rozwiąż, Matko, węzeł mojej zdrowia. Jestem zmęczony chorobą, która odbiera mi siły. Czasem to ból fizyczny, czasem psychiczny. A najczęściej oba razem. Matko, dotknij mojego ciała tak jak matka dotyka dziecka, które gorączkuje. Połóż na mnie swoje dłonie pełne łaski. Uproś u swojego syna dar zdrowia albo przynajmniej siłę, by nie upaść w cierpieniu. Rozwiąż, Matko, węzeł mojej pracy i życia zawodowego. Nie wiem już, co robić. Szukam pracy, ale nic się nie udaje. Mam pracę, ale nie przynosi mi pokoju, jest ciężko, niesprawiedliwie, czuję się niepotrzebny, zmęczony, zniechęcony. Matko, pokaż mi drogę. Wyproś u Boga łaskę nowego początku, łaskę powołania, które daje radość i chleb. Rozwiąż, Matko, węzeł moich finansów. Brakuje na wszystko. Rachunki się piętrzą, kredyty ciążą, czasem nie wiem, czy wystarczy na jedzenie, na leki. Martwię się każdego dnia, a w nocy nie śpię, bo lęk dławi mnie od środka. Proszę Cię, Maryjo, królowo ubogich i zapomnianych. Wstaw się za mną u Boga, aby otworzył niebo nad moim domem, aby dał chleb, możliwości, błogosławieństwo. Rozwiąż, Matko, węzeł mojego życia rodzinnego. Matko, moja rodzina jest zraniona. W moim domu nie ma już tej miłości, co kiedyś. Coraz częściej są kłótnie, ciche dni, brak zrozumienia.
Nie potrafimy ze sobą rozmawiać. Jest chłód, czasem nawet nienawiść. Matko, Ty znasz serce każdej matki, każdego ojca, każdego dziecka. Przyjdź do mojego domu, zamieszkaj w nim. Niech Twoja obecność przyniesie pokój i pojednanie. Rozwiąż, Mary Jo, węzeł mojego małżeństwa. Miłość, która miała być na całe życie, dziś jest jak poranione drzewo. Nie rozumiemy się, ranimy się słowami, milczeniem, obojętnością. Czasem mam wrażenie, że jesteśmy sobie obcy. Ale nie chcę się poddać. Pomóż mi kochać na nowo. Naucz mnie przebaczać, słuchać, być cierpliwym. Proszę Cię, Mary Jo, rozwiąż ten węzeł nieporozumienia, zniechęcenia, bólu i spraw, by nasze serca znów biły jednym rytmem. Rozwiąż, Matko, węzły w relacjach z moimi bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi. Tyle nieporozumień, tyle niedopowiedzeń, tyle lat milczenia z niektórymi. Tak bardzo chciałbym znów się przytulić, porozmawiać, powiedzieć, przepraszam. Ale nie wiem jak. Duma, ból, przeszłość, wszystko to tworzy mur. Proszę Cię, Matko, rozwiąż te węzły. Zanieś do Boga moje pragnienie pojednania. Niech Duch Święty poprowadzi mnie i tych, których skrzywdziłem lub którzy mnie zranili. Niech znów zagości miłość między nami. Rozwiąż, Matko, węzły w moim wnętrzu. Lęk, zniechęcenie, brak nadziei, poczucie, że nie jestem wystarczający. Głos, który mówi, nic z ciebie nie będzie. Rozbij te ciemne głosy. Niech Twoje fiat, Twoje niech się stanie. Rozbrzmi również w moim życiu. Matko rozwiązująca węzły, ile razy widziałem, jak Twoje ręce rozplątywały największe supły. Słyszałem świadectwa. Czytałem modlitwy. A teraz ja sam wołam. Pomóż mi, Mary Jo. Nie zasługuję. Wiem. Zawiodłem wiele razy. Ale przecież jesteś matką miłosierdzia. Nie dlatego przychodzę, że jestem godny, ale dlatego, że jestem potrzebujący.
Biedny. Mały. Udręczony. Ty, która pod krzyżem nie uciekłaś, która trwałaś, patrząc na cierpienie swojego syna. Zostań dziś przy mnie. Weź mnie za rękę, poprowadź, jak prowadzi się niewidomego. Bo ja już nie wiem, gdzie jest droga. Ale wiem jedno, jeśli Ty jesteś obok, nie zginę. Mary Jo, rozwiąż wszystkie moje węzły, te, które mnie więżą od lat, te, które powstały przez cudze grzechy i te, które sam stworzyłem przez egoizm i błąd. Rozwiąż każdy z nich z miłością i cierpliwością, tak jak matka rozwiązuje supeł na włosach dziecka. Niech każda nitka zostanie wyprostowana przez Twoją łaskę. Niech w miejsce bólu przyjdzie uzdrowienie. Niech w miejsce rozpaczy pojawi się nadzieja. Matko, jeśli trzeba, płacz ze mną. Jeśli trzeba, uklęknij przy mnie. Ale nie opuszczaj mnie. Bo wiem, że jeśli Ty się za mną wstawisz, to Bóg nie odmówi Twojej prośbie. A ja znów wstanę. Mary Jo, moja matko, już teraz dziękuję Ci za Twoje orędownictwo. Choć jeszcze nie widzę rozwiązania, wierzę, że ono nadchodzi. Choć jeszcze nie czuję zmiany, wiem, że ona się zaczęła. Bo Ty, Matko, nigdy nie zostawiasz dziecka, które Cię wzywa. Dziękuję Ci, Mary Jo, rozwiązująca węzły, za każdą łzę, którą otrzesz, za każdy pokój, który przyniesiesz, za każde światło, które zapalisz w mojej ciemności. Pozwól mi teraz odpocząć w Twoim sercu. Ukryj mnie w swoim płaszczu. I prowadź. Z wiarą. Z miłością. Z nadzieją. Amen.